Cześć wam wszystkim, z tej strony VeniVidiWicjusz. Moi drodzy, jestem na evencie związanym z premierą FIFA 17, zorganizowanym przez EA Polska. Mamy przygotowane konta specjalnie dla nas, które są wyładowane maksymalną ilością monet i FIFA Pointsów tak naprawdę. Te liczby robią wrażenie. Nawet na mnie, osoby, która miała wielkie ilości monet na swoim koncie. Niemniej jednak no, na początku myślę, że jak jeszcze nikt nie miał przyjemności grać w tą grę i mieć takie konto wypełnione i po prostu mieć szansę na to, żeby pootwierać te paczki, no to jest niepowtarzalna okazja i dla mnie, i dla was. Dlatego myślę, że to, co tygryski lubią najbardziej, to oczywiście te paczuszki na początku. No, tutaj pewnie słyszycie różne inne dźwięki w tle, bo jesteśmy tutaj z DoMManU, Junajtedem, Urbixem, Paniolem, no i wszyscy naraz to robimy, więc jakieś, jeżeli słyszycie po prostu odgłosy, no to są członkowie naszej ekipy. Moi drodzy, zaczynam od tych paczuszek. 40 ich jest, więc myślę, że powinno coś ciekawego wpaść. Zaczynamy. No zobaczmy, nic oczywiście nie będę przewijał, na razie wszystko pięknie działa i co się pojawia? Środkowy pomocnik Hiszpania, Bayern Monachium i Thiago, moi drodzy, no to myślę, że jeżeli chodzi o FIFA 17, to będzie znakomity, znakomity zawodnik. Ja go w FIFA 16 uwielbiałem, a jeżeli chodzi o tą animację, jest naprawdę rewelacyjna. Kogo tu jeszcze mamy? No Bojana, Bitpie, Gomeza, Adlera, no ale przelecimy po prostu tak. Oj, oj, bo tutaj oczywiście konto jest dopiero co przygotowywane. No ale overall 84, Thiago, Bayern Monachium. Zobaczmy, jak wygląda ta karta. Widzicie, pierwszy właściciel, jeszcze nikt nim nie grał. <laughs> No ale dobra, idziemy dalej. Przejdźmy do tych paczek za 100 tysięcy, czyli 24 karty złote, rzadkie. Ja tutaj się podzielę z Urbixem, bo po prostu mamy wydzieloną jakąś liczbę paczek, no i żeby nie było niesprawiedliwie, będziemy się po prostu dogadywać. O, tutaj mnie odwiedził Paniol.
Jak się posuniesz kawałek, to bym potowarzyszył.
<laughs> Oczywiście, że się posunę. Uważaj na ten pasek tutaj, będzie ci świecił po twarzy. Pierwsza kartka za 100 tysięcy.
No dobra.
Czy ty już otwierałeś coś?
Otwierałem.
I było coś powyżej 87? Czy tylko ten...
87 się liczy? <laughs>
<laughs> Mój overall najwyższy 87.
Powyżej nie.
Dobra, zaczynamy. Pierwsza paczka za 100 tysięcy. Pierwsza paczka za 100 tysięcy. No chciałbym trafić coś lepszego niż DoMManU, bo DoMManU coś dobrego trafił, ale nie będziemy spoilerować. Ty też.
Patrzę z UTC, nie, bo są te flary. Robben!
A dobra!
Robben!
Jest!
Trafia Robena.
Robert jest, overall 87, ale kurde.
87! Ale wyszedł, ale wyszedł.
No tak, bo to na pewno będzie ciężko trafić. To będzie na pewno ciężko trafić.
Sam dopada To musi być trójka słupek.
I w ogóle ta animacja bardzo mi się podoba, wejście tego zawodnika zza karty tak naprawdę.
I on tam będzie stał cały czas, tak czy jak?
Proszę?
Stać będzie cały czas.
No tak, ale chcę go pooglądać, bo przypuszczam, że go nie trafię w FIFA 17 w żadnej paczce, więc chociaż teraz. No, jestem bardzo zadowolony, Bayern Monachium i już mi pasuje w mojej drużynie, bo mam też Thiago, trafiłem jako pierwszą kartę, a no i super się nim gra na pozycji SPO.
A, pięciogwiazdkowy. A.
No ale dobra, Robben, karta jakaś świetna została trafiona, statystyki są świetne oczywiście.
Ależ czułe uderzenie. Fajnie, fajnie, szkoda, że tylko nie oglądamy tych strzałów po mojej stronie teraz.
Troszkę obniżone.
Troszkę obniżone, no bo to tempo jednak będzie miało znaczenie w tej Fifie.
Zasłużenie.
No ale myślę, że dalej ta prawa, chociaż no, ma konkurenta na tej pozycji.
Pierwszy raz ci powiem, że skupiłem się na animacji otwierania paczek i te flagi z tyłu dużo mówią, bo nie wiedziałem, czy on się tam chyba jest...
No już teraz też, jak teraz o tym powiedziałem, otwórzmy następny właśnie.
No otwórz paczkę, to ci powiem, co wywnioskowałem. I zobaczymy, czy to...
A czekaj, bo jeszcze, bo overall 87 co jeszcze, bo ale Mkhitaryan, Xhaka 8-4 overall, Evra, w ogóle świetna paczka po prostu, świetna paczka.
Mkhitaryan! Nainggolan, Xhaka 8-4.
Dante, środkowy obrońca, ale to już nie...
Mój ulubiony piłkarz, Vargas.
Vidal, prawa obrona, to też będzie droga karta na początku.
Na początku, na początku.
No. Bolasie, o, jakie ma te statystyki. 5 gwiazdek, 4 gwiazdki, słabszej nogi, 84 dribbling, tylko ten strzał, no zawsze ty... Ja uwielbiałem grać Bolasie w FIFA 16 na przykład, na lewym skrzydle i ciekawy jestem, czy w 17 też tak będzie.
No ja też, no.
No dobrze, generalnie paczka świetna po prostu, no bo... Ale dobra, przechodzimy do następnej paczki. Tysięcy.
No to wszystko to samo, no co kombinujesz?
Aha. No bo wybieram, żeby trafić Ronaldo.
<laughs> Nie.
<laughs> Bo muszę się podzielić z Urbixem i chcę mu tych parchów zostawić.
Nie, ja myślałem, że... <laughs> Ja myślałem, że ty masz jakieś zaznaczone tu. Jakiś inni zawodnicy, jak patrzę, co ty wybierasz.
Dobra, kolejna paczka za 100 tysięcy. Co tutaj się pojawi? Czy pobije ten rekord overalla 87 SPD i to...
No nie ma fajerwerków teraz. Nie ma też flagi.
No nie no, co? Nie. A, flaga się tak rozwija, jak jest...
A. Jak ktoś już wyjdzie. Dobra.
Ale nie, bo to by... Fajerwerków nie ma, ja myślałem o konfetti. No, konfetti, nie, to faktycznie.
Nie.
Tulala, no to... No SPD, no.
O Jezu, aju, jakiego speed. Co to jest?
O, Niang.
O.
Srebrna karta w FIFA 16.
A pokaż dwie dalej.
Ale czekaj, czekaj, bo chcę zobaczyć tego Nianga.
No nie, jest dobry, jest dobry.
4, no, będzie dobra karta, na pewno będzie dobra karta. O! Nasz...
Nasz, no. <laughs>
Człowiek, którego nie lubimy. Przez ten, no, Euro, no, 2016.
A pokaż go coś jeszcze.
Zobaczmy, jak on wygląda. No, Bayern Monachium. Teraz jest kolegą Lewandowskiego, no, musimy go trochę lubić.
Ciekawe, o czym rozmawiają.
<laughs> <laughs> Możemy go...
<laughs>
No ale wysoka... Ja lubię, jak mają zawodnicy w środku pola wysoką, wysoką pracowitość. Nie wiem jak ty.
To 4-3-3.
Proszę?
To 4-3-3 i nie na defensywnym.
Tak może też być, oczywiście, ale ciekawe.
Może określmy go. Box to box, taki angielski. Będzie zapierdzielał.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. W ogóle uśrednione bardzo statystyki. Nie ma żadnej złej statystyki nie ma tutaj.
70 najniższy.
70 najniższa. No chociaż podanie, jeżeli chodzi, no to powinno być dobre, ale 70 to nie jest zła też liczba tak naprawdę. 82 tempa, 79 dribbling. Pracowitości, które mi odpowiadają, no, słabsza noga 4 sztuczki. Czy jest to <laughs> jest z czym się pobawić.
W styczniu upgrade. Remi.
No ale to już powtórki są niestety. Dobra, przechodzimy dalej. Paczka rzadkich zawodników. Nie, nie, nie. My chcemy paczki za 100 tysięcy oczywiście. Oczywiście, póki są, trzeba je wykorzystywać. Dobra, może tym razem znowu pojawią się fajerwerki. Może będzie święto po prostu w siedzibie EA Sports i trafię coś z overallem powyżej 87? Tak! Będzie powyżej 87! Środkowy pomocnik Manchester Junajted, moi drodzy! I to jest Pogba! <laughs> 88, moi drodzy! Żeby to było na początku FIFA 17 w moim klubie. Co będzie niesamowite, to, ale rewelacyjne jest to, jak się te paczki otwiera po prostu. Już widać fajerwerki, już wiesz, że coś świetnego trafiłeś, zanim się pojawi flaga, zanim się pojawi klub, to wiesz, że to jest dobra karta. No, jeżeli chodzi o FIFA 17 początek, no to jest genialne i w ciągu roku na pewno ten Pogba no nie będzie tani, no nie ma się co oszukiwać. Rewelacyjny zawodnik, rewelacyjna karta, jestem szczęśliwy, już jest zaliczony Robben, jest zaliczony Pogba, jest zaliczony no, Sergio Busquets, no overall 87, czyli mam dwie karty z overallem 87, jedną kartę z overallem 88, czyli statystyki po prostu, znaczy no, tendencja jest wzrostowa, czekamy na coś z overallem 90, moi drodzy. Fajnie by było, przynajmniej, no, Pogba jest, muszę go wysłać do klubu, bo oczywiście chciałbym go przetestować. Marcelo, moi drodzy, także! Marcelo także w tej paczuszce jest, lewy obrońca, oczywiście Real Madryt.
Nie no, Weni. Idę do odcinka do Weniego.
Jeszcze trzy paczki za 100K, ten może przyniesie szczęście. Muszę wykorzystać te lepsze, bo jestem tutaj, się dzielę z Urbixem właśnie i chcę, żebym ja chcę mieć lepsze niż on po prostu. <laughs>
Zanim ja kłamę i widzę.
O jest! Inform! Inform! Ale jakiś...
Ale co to jest? Ale inform! Ale inform!
Ale ja nie będę...
Także
Co to może być za inform w sumie teraz?
Ja
Ale mam że inform.
trochę się przestraszyłem reakcji Beniego.
Karta była tak słaba, że wyszedłem.
O Boże, o Jimenez.
Ale taki ten inform taki osmolony jakby trochę, <laughs> jakby do komina wpadł albo do kominka.
<laughs> Komina. Dawaj to do klubu tam.
Nie no, muszę, bo chłopie, no muszę zobaczyć. Dobra, nic ciekawego. Znaczy inform jedynie, ale nie ciekawy, no niestety. To jeszcze mi dwie paczki za 100 tysięcy zostały. No musi być coś z overallem 90, nie ma co się po prostu oszukiwać. Dobra, teraz trafię po prostu...
Ja powiem stop. Uwaga. Stop. I to zobaczcie tą kartę.
Fajerwerki, dajcie fajerwerki, dajcie fajerwerki.
Ktoś wyjdzie, ktoś wyjdzie, ktoś wyjdzie?
Mandzukic pierwszy punkt.
Mandzukic? Mandzukic.
My
Jeden punkt!
1-0.
1-0.
Nice.
<laughs>
Ale jest doświadczenie, co widać od razu.
Bo my nie graliśmy i dlatego.
Nie wiem, jak presji nie ma, to się zgaduje po prostu. No. Wiecie, jak licznik leci, to ciężko.
Ale kurde. Pogbę trafiłeś?
Guardado, prawy pomocnik.
Jeszcze w Chelsea, bo już jest w Juventusie, nie?
No, no. Ale no to będzie inaczej wyglądało po prostu. No ale jest Guardado, dobra. <laughs> Wysyłamy to do klubu. Nie, nie, nie. <laughs> Cicho, bo się rozpraszacie. A tu mi została jeszcze jedna paczka.
O.
Dobra, i w tym momencie będę przekazywał pada. Oj, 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 oj.
Jak on się nazywa? <laughs>
No, jak on się nazywa?
Ja to się nazywam Urbixowi.
A jak Urbix ma na imię?
Moje paczki.
Zagadka teraz dla widzów i Beniego.
Mariusz.
Nie no, Mariusz, no.
Piotrek ma na imię, wiadomo.
O, dobrze.
O, dobra.
Szybko, szybko. Dobra, jedziemy.
Dobra, ostatnia paczka za 100 tysięcy.
Tu musi być boom.
Znaczy, no, już był dwa razy, więc dobra już.
Do trzy
Ale nie, chcę dobrą paczkę po prostu, no. No dawać fajerwerki, moc, moc, moc. O, ale jest polska flaga! I jest Krychowiak, moi drodzy, 84. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, jest patriotycznie.
No, fajnie.
84 overall, oczywiście Paris Saint-Germain.
No ale fajnie te podwórka lecą.
Czemu nie wychodzi? No nie ma overalla 87, ale...
Od 87 chodzą, tak?
Tak, od 87 wychodzą, to co już zdążyłem zauważyć.
O, to dobrze wiedzieć.
Dobrze, Krychowiak, co tu się jeszcze pojawiło?
Ja idę, uciekam.
To się pojawiło, nic się nie pojawiło. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o otwieranie paczek. Myślę, że emocji było co niemiara. Trafiony był Robben, trafiony był Pogba, trafiony był Krychowiak. Myślę, że otwieranie można uznać za udane w tym momencie. Oczywiście ja jeszcze będę przedstawiał Wam, jak wygląda oczywiście rynek transferowy, jak wygląda gameplay w tej grze. <laughs> Tutaj w tle widzicie Junajteda, jak tam po prostu obgaduje chyba nas. W każdym bądź razie ja się w tym momencie z wami żegnam. Przekazuję pada Urbixowi, który będzie leciał z otwieraniem paczek. No zobaczymy. Ja mu życzę jak najlepiej, żeby pobił ten overall 88 przeze mnie trafiony. Urbix, przekazuję ci pałeczkę.